Wspieramy pacjentów różnymi działaniami i to nie tylko jakby przez internet, czyli online, edukując, wspierając w grupie, ale też w bezpośrednim kontakcie. W tym roku uruchomiliśmy również grupę wsparcia. Na szczęście to się wreszcie udało, bo mężczyźni dotychczas byli zamknięci na wsparcie psychologiczne czy też rozmowę. A udało nam się zorganizować grupę wsparcia stacjonarną, w której to mężczyźni i osoby im towarzyszące mogą porozmawiać już tak bezpośrednio z ekspertami lub też sami ze sobą. Pacjenci wiedzą bardzo dużo. W przypadku pacjentów z rakiem prostaty to często jest tak, że jest wiele osób bliskich zaangażowanych i to są dzieci, żony, osoby towarzyszące, przyjaciele czy znajomi. To nie jest tak, że to tylko pacjent jest zaangażowany. A często menadżerem takiego procesu leczenia są właśnie osoby bliskie lub i osoby młodsze, które biegle i sprawniej poruszają się po systemie. I jak najbardziej całe to środowisko ma szeroką wiedzę. No teraz w dobie dostępu do wiedzy tak szerokiej, o najnowszych terapiach wszyscy starają się dowiedzieć, zwłaszcza kiedy sytuacja jest krytyczna, zwłaszcza kiedy występuje wznowa, rozsiew, ponowne podejście do leczenia, kolejna linia leczenia lub inne objawy lub choroby współistniejące, nowe, które się pojawiają. Dużym problemem wśród tej grupy pacjentów jest właśnie wielochorobowość, która niejednokrotnie wyklucza z możliwości podania różnego rodzaju rozwiązań, czy to terapii, czy chirurgicznych. I tu rzeczywiście raz, że czas ma znaczenie, ale przede wszystkim dobra i właściwa diagnostyka ma znaczenie. Dostęp do tej diagnostyki na odpowiednio wczesnym etapie tego leczenia, kiedy materiał jest dostępny, kiedy jest diagnostyczny, kiedy bo choroba czy też leczenie może trwać bardzo długo, często bez konieczności interwencji, nagle później pojawia się konieczność interwencji. I tu musi być szeroki dostęp do badań genetycznych, molekularnych, czy w innych nowotworach immunohistochemii. My tego wachlarza nie mamy niestety i czekamy na wiele badań, które mogłyby być w koszyku świadczeń. Dlatego też lekarze często mają problem z tym leczeniem. Niestety społeczeństwo się starzeje i my musimy szyć rozwiązania na miarę tego, co mamy, na miarę tego organizmu społecznego, jaki mamy. I jeśli mówimy o dziurze budżetowej, jeśli mówimy o braku finansów, to z mojej perspektywy rozwiązaniem jest kreowanie takich mechanizmów, które będą zapobiegały powiększaniu się tej dziury.
Bo jeśli będziemy zaniedbywać społeczeństwo pod kątem profilaktyki, czy my się będziemy zaniedbywać pod kątem profilaktyki, wczesnego wykrywania, właściwej diagnostyki na miarę wiedzy, jaką obecnie mamy, i będziemy inwestować tylko w drogie leczenie zaawansowanych nowotworów, to my nigdy z tej dziury nie wyjdziemy. I jeśli chodzi o dostępność, no to tutaj znaczy byłoby rozwiązaniem idealnym, gdyby ministerstwo mogło refundować, już nie mówię, że w stylu niemieckim, ale refundować te terapie, które nasi eksperci wskazują za te, które muszą mieć, które chcieliby mieć. No tak się teraz nie dzieje, no ale nie rolą, myślę, Departamentu Polityki Lekowej czy decydentów jest to, żeby się zastanawiać, czy nam starczy pieniędzy. Czy rolą są dobre negocjacje z dostawcą świadczeń, usług czy leków na miarę naszych finansowych możliwości, ale nie zastanawianie się nad budżetem. Nad tym my musimy myśleć jako państwo, czy my mamy pieniądze i że my musimy mieć pieniądze na to, żeby ludzi leczyć tak, jak leczą inne kraje. Tu wiele krajów wykorzystuje. Wiem, że we Włoszech też doskonale wykorzystywane jest ta terapia radioligandowa z powodzeniem, z konkretnymi efektami. Naszego kraju nie stać na to, żebyśmy, no ja już też zbliżam się do wieku emerytalnego, na szczęście, bo przeżyłam lub niestety jako kobieta, ale no, jesteśmy coraz starsi, my nie możemy wypadać z naszych ról zawodowych, społecznych, rodzinnych w takiej dobie, w jakiej mamy. No, średnia wieku w Polsce rośnie, średnia wieku Polaka rośnie, jesteśmy coraz starsi, no i musimy tak zabezpieczyć społeczeństwo, również lekowo i organizacyjnie w taki sposób, żebyśmy mogli żyć długo i w miarę w jakości, pomimo że jesteśmy leczeni onkologicznie.
Bardzo dziękuję, pani doktor.
Ja jeszcze chciałam powiedzieć, że my często jakby eskalujemy leczenie, ale czasami byśmy chętnie deeskalowali. Czyli na przykład u części pacjentów, którzy mają doskonałą odpowiedź na leczenie, próbowali na przykład takie leczenie przerwać i często nie możemy go przerwać, bo po prostu jeżeli byłoby z powrotem potrzebne, to nie będziemy mogli do tego wrócić. I to też myślę, że byłaby potencjalna jakaś ścieżka do oszczędzenia jakby nakładów, jakby wizyt w sytuacjach też właśnie kontrolowanego takiej przerwy w leczeniu, do których części tych leków moglibyśmy z powrotem wrócić, jeżeli nie były odstawiane z powodu progresji, tylko właśnie z powodu bardzo dobrego efektu. Także taką sytuację mamy też w wielu nowotworach, dotyczy to często też dosyć drogiej terapii, więc myślę, że to też byłby taki kierunek, który mógłby trochę zoptymalizować te nakłady.